Piotr Skorek pyta się, czy stać cię na spodnie.
Stać. W ostatnim kwartale zdobyłem nową parę spodni.
Mhm, super.
Nawet i dać moich dzieci na spodnie mnie stać. Generalnie cała rodzina jest ubrana.
Khil pyta, czy da się wyżyć z pisania RPG-ów łamane przez planszówek.
To chyba jest ciężko, ale... Znaczy spisanie, że on by pisał i wysłał to komuś, żeby ktoś wydał, czy żeby założył sobie firmę, która to robi?
Chyba chodziło mu o firmę, o wydawanie RPG.
Wydawanie, tak?
Ja może bym rozróżnił RPG-ów a planszówek i osobno ocen jedno i drugie.
No. Wiesz co, jest tak, że z jednej strony my nie narzekamy i nam się tutaj w miarę dobrze kręci. Natomiast są firmy, które opadają, tak? Znaczy to jest kwestia, jeśli zrobisz dobry produkt i go sprzedasz, to zarobisz, tak?
Mhm.
Ale jeśli zrobisz produkt średni albo produkt, nie daj Boże, słaby, no to kapa, tak? I można też, za przeproszeniem, biały wywiad, wszystko jest w internecie, tylko trzeba to przeanalizować. Jak sobie zobaczysz, że jakieś tam wydawnictwa powstawały i zniknęły, no to nie jest tak, że wydasz grę i od razu ten. Zobaczymy. Zobaczymy, mamy nowe wydawnictwo Ramel, tak, w tym roku powstało. I zobaczymy, tak, czy on w 2011 roku, bo ma tam te plany, tak, powydaje te gry i czy nasi fani RPGowcy to faktycznie kupują, będą kupowali i Ramel się utrzyma, czy on to nawydaje, nawydaje i zostanie tym, tak, w magazynie. Więc ja mam inną perspektywę, bo jestem w branży od tych 10 czy tam 11 lat już i mam tą bazę followerów, tak, nie wyznawców, jak to mówisz, ale klientów, którzy kupują nasze produkty, tak?
Mhm. Tak.
Mają trusta, że to, co wydajemy, jest na poziomie i wiedzą, że po prostu kupują, tak? Ja jak sobie robię budżet plan, to wiem, że ileś egzemplarzy mam z banku sprzedane na pewno, tak?
Mhm.
I więc ja działam sobie. Więc jeśli ktoś by chciał teraz założyć wydawnictwo, jest jakiś anonimowy facet, który zakłada wydawnictwo, tak, nikt nic o nim nie wie, tak naprawdę, co on wydał i coś napisał, no to wiesz, no ludzie są sceptyczni.
Zaczęła od zera. Mhm, mhm.
I na pewno bym nikogo nie zachęcał do próby zarabiania na RPG, bo można nieźle się poślizgnąć. Nie wiem.
Czyli to jest ten twój sekret utrzymania się na rynku?
Wiesz to myśmy przez długie lata pracowali na reputację firmy, tak? I wydawaliśmy portale Gwiezdne Piraty, wydaliśmy w końcu Neuroshimę, te Neuroshimy kolejne dodatki, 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 Monaster, tak? Ta nasza marka rosła i rozpoznanie w świecie. I teraz tylko mamy podniesioną poprzeczkę, tak? Nie wolno spaść poniżej, tak?
Mhm.
Znaczy ten cały czas jest bicie się, żeby jakiegoś pasztetu nie popełnić, no bo niepotrzebnie sobie zachwiejesz reputację. No dopóki wydajesz na tym swoim poziomie, to ci fani faktycznie kupują to, tak?
Mhm. No i planszówki. Czy z planszówki Z planszówek da się wyżyć?
To jest podobna sytuacja jak z RPG-ami, znaczy możesz wydać planszówkę i tutaj na konwentach widać różne właśnie mniejsze wydawnictwa, które gdzieś tam coś wydały. No i jeśli nie mają dobrej promocji, tak jeśli ta gra nie jest dobra, to niestety mogą się też poślizgnąć. Wydanie planszówki to jest o wiele potężniejsza kasa niż wydanie RPG. Znaczy o ile jeszcze taką książeczkę, jeśli rozumiem, że ktoś sobie tam chciał spróbować, tak, że napisze coś i wyda, no tutaj wyda kilka tysięcy złotych, załóżmy, że tam miał odkładane, tak, albo jakąś fuchę zrobił i gdzieś tam zrobił i chce to po prostu zaryzykować.
Mhm.
Straci kilka tysięcy złotych, jeszcze mu tam komornik go nie zastrzeli, tak? Spłaci to, jeśli się poślizgnął. A planszówka to jest dodatkowe 1 lub 2 zera jeszcze, tak?
Mhm, mhm.
Do tego. Więc jak tu się poślizgniesz, to bardzo boli.
Mhm, mhm. Dobra. A propos planszówek, w 2002 roku wydaliście Machinę. I kolejny cytat. Zainicjowało to renesans gier planszowych. A w jaki sposób Machina zainicjowała renesans gier planszowych?
No taki, że przed Machiną w latach 90. był Talizman, znaczy Magię Miecz, tak, i grę Enkora. Enkora w latach 10. się zamknęło. I przez 10 lat w sklepie nie mogłeś kupić gry planszowej innej od Monopoly, nie istniał w ogóle rynek gier planszowych.
Mhm.
Wyszła Machina, nagle sprzedaliśmy tysiące egzemplarzy, wydaliśmy Zombiaki, sprzedaliśmy tysiące egzemplarzy. W Krakowie powstała krakowska grupa kreatywna, która zrobiła grę Troja, która skądinąd nie była jakąś zajebistą grą, ale ją zrobili. Powstał w tym roku Rebel, który nagle zobaczy, że wow, faktycznie tutaj planszowy super zaczęli sprowadzać. Myśmy zrobili pierwszego w Polsce Games Rooma w Gliwicach na konwencie Dracul i nagle ludzie wow, że nie na prelekcję można iść, tylko można iść po prostu grać na konwencie. No dawniej się na konwentach nie grało. No zobacz, ten program można pewnie gdzieś ściągnąć, tak? I poszukać. Program konwentu z roku tam wcześniejszego, tak? I tam masz prelekcję, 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 prelekcję.
Mhm, mhm.
I tam się coś takiego robiło. A dzisiaj jak idziesz na konwent, to albo idziesz na prelekcję, albo idziesz na Games Room, bo grać w gry planszowe, tak? Tego nie było przed Machiną.
Dobra. Dlaczego w takim razie na Hexa trzeba było czekać 5 lat od Machiny?
A myśmy w międzyczasie, z tego co kojarzę, jeśli tu patrzę na datę, jeśli się nie mylę, to myśmy tam w międzyczasie chyba zrobili Neuroshimę i Monastyr.
Zombiaki.
Ale nie, bo powiedzieć, czym się zajmowaliśmy, tak?
Aha, tak.
Tak?
Tak.
Ale to jest też tak, że pomimo fakt, że ja generalnie właśnie na forach już od kilku lat się nie wykłócam i nie włażę i nie próbuję prostować, bo to po prostu nie ma sensu, bo nie wierzę, że gdzieś tam kogoś przekonam, ale na Polterze przeczytasz komentarze, gdzie jest RPO, tak?
Mhm.
Bo portal znowu później RPO, tak? A co ja teraz robię? Obijam się, czy piszę Monastyr aktualnie, tak? No nie mogę napisać dwóch gier na raz, tak?
No tak.
Czyli w tym roku wydaliśmy 2 dodatki do Neuroshimy, wydaliśmy 2 gry indie, wydaliśmy 2 almanachy, właśnie kończymy robić Monastyr, a gdzie jest RPO? No kurwa mać, tak, no w międzyczasie coś innego zrobiłem, tak? Więc no nie da się zrobić wszystkiego, tak? W tym czasie myśmy robili Neuroshimę i Monastyr, tak? I pewnie coś tam innego, nie pamiętam, musiałem zobaczyć tam w kalendarzu, tak? Co tam wychodziło innego.
I tutaj widzisz, tak, jest nas czterech facetów, tak? Napieramy mocno każdego dnia, tak, coś kombinujemy, no ale ten produkt, żeby był dobry, sensowny, tak, no to ileś tam trzeba tygodni, miesięcy, tak, go z wszystkich stron oglądać i testować i poprawiać.
Mhm. 3 lata później powstaje Prêt-à-Porter. Planszówka z czapy. Nie na temat, nie w klimacie. O co chodzi?
Tak, <clears throat> to żeśmy troszkę pojechali. <clears throat> Czyli generalnie był pomysł, żeby zrobić grę ekonomiczną i to jeszcze...
Ja się zastanawiałem, czy przypadkiem wy nie myślicie nad wydaniem RPG w klimatach modelek, mody, trendów, kozaczek, pudelek.
Wiesz, no jak sprzedaż Prêt-à-Porter będzie zadowalająca, to możemy pójść w tym kierunku, oczywiście. To jest <clears throat> kasa, kasa. <clears throat> Pomysł był, żeby zrobić grę ekonomiczną. To jako jakiś tam nowy kierunek. No, my mamy wiecznie te gry o nawalaniu się strategiczne i teraz zróbmy coś dla graczy ekonomicznych, tak? I podczas rozważań miała być gra o marszandach, którzy kupują obrazy cenne.
Aha.
Kasy na to mają poprzez plantację kawy, no miał być wszystko XIX wiek, taki troszkę steampunk.
Mhm.
I bogaci, wiesz, władcy plantacji kupują sobie obrazy i na koniec gry się sprawdza, kto ma najlepszą kolekcję. I tak gdzieś to się to pojawiało, natomiast w międzyczasie się pojawił Jacek Nowak, taki gracz i publicysta z Warszawy, z projektem Prêt-à-Porter Gromodzie. O ile ten nasz był taki w powijakach, ten nasz taki szkic niedziałający, to miał gotowy prototyp.
Mhm. Mhm.
Mówię, no to i w miarę fajny prototyp, tak? No to myśmy go wzięli na warsztat. Potem się okazało, że go zupełnie przerobiliśmy <laughs> Jackowi, ale to się wyszedł pomysł od Jacka Nowaka. Znaczy on przyszedł nas gotowym prototypem, który fajnie funkcjonował, a spełniał to, czego potrzebowaliśmy, czyli faktycznie, że to zrobić grę ekonomiczną tym razem. Nie?
Mhm.
Ale faktycznie przyznaję, sam też jestem czasami w szoku generalnie, że ostatecznie portal wydał grę o modzie. Jest to faktycznie dziwne.
Tak, trudno połączyć.
Natomiast zachęcam do zagrania, bo ona jest strasznie taka w portalowym stylu. Znaczy, to zresztą to widać na forach, jak tam ludzie mówią, jest bardzo agresywna. Znaczy, tam jest bardzo duża walka o tam nagrody, dyplomy, znaczy takie gwiazdki się zdobywa. Ten czuć, że to zrobił portal.
Mhm, dobra. Jestem ciekaw, czy to początek nowego trendu, czy to będzie się rozwijać. Mam nadzieję, że nie zrezygnujecie z RPG.
Nie, tak jak mówiłem, zresztą na ten najbliższy 2011 rok na naszej stronie będzie niebawem podsumowanie roku i plan na przyszłość. Nie wiem, kto będzie pierwszy, czy ty, czy ja, z publikacją. Kiedy tam będziemy pisali o planach na przyszły rok. I one są o mocno RPGowe. Znaczy tutaj faktycznie teraz w tym roku wydaliśmy 4 planszówy, czyli był taki mocno planszówkowy rok, mimo że wydaliśmy też 6 produktów RPG.
Mhm.
To w przyszłym roku te 6 produktów RPG minimum i jeszcze nam planujemy coś więcej, więc będzie mocno RPGowy.
Chciałem jeszcze cofnąć się do Prêt-à-Porter. Dostaliście ogromne dofinansowanie.
Poszedł szum w internecie na temat tej kwoty. Co zamierzacie z nią zrobić i dlaczego akurat tyle?
Ale my tej kwoty nie mamy, myśmy już ją, to było na produkcję gry, to nie ma, że myśmy ją dostali i mamy ją teraz, będziemy coś robili.
Mhm.
<laughs> To tak nie działa. Ktoś wie, jak działa dofinansowanie, to wie, granie, tak? Są pieniądze przekazane na jakieś tam konkretne rzeczy. Produkcja gry, to jest, wykonaliśmy dodatkowe 1000 egzemplarzy, które przekazaliśmy szkołom w Polsce, produkcja stron internetowej, produkcja filmów, materiałów promocyjnych. Część tej kasy w ogóle to też, no nie wiem, czy to mogę mówić, czy nie mogę mówić, ja nie wiem. Kurczę, taka gruba umowa, więc... Generalnie część tej kasy trzeba było zwrócić do banku za niezrealizowane cele, bo te masz cele, to tam to sobie już realizujesz, część oddajesz.
Mhm, mhm.
To nie jest tak, że <laughs> my tą kasę mamy gdzieś w walizce. To troszkę jest, ktoś pomarzył sobie zbytnio.
No, chyba ktoś po prostu inaczej sobie to wyobrażał.
Znaczy, jak ktoś pracuje w takich różnych tam sprawach unijnych, nieunijnych, bo to podobnie działa, tak? Wtedy dofinansowanie to wie, jak to wygląda, tak? A jak ktoś nie wie, to być może myśli faktycznie, że jeździmy nowymi samochodami w portalu wszyscy.
Okej.
Można to będzie sprawdzić na zjawie. Na zjawę przyjadę moją starą, sześcioletnią Skodą, mimo tego dofinansowania z banku.
Dobra.
Tak, o właśnie, tak się zarabia na RPG generalnie. Od kiedy kojarzycie mnie z konwentów, na konwenty przyjeżdżam tym samym samochodem. Niestety wciąż za mało tych podręczników kupujecie.
Okej, czy 10 lat temu wyobrażałeś sobie taką sytuację, jaka jest obecnie?
Nie, wtedy byłem młody i naiwny i jakimś tam moim marzeniem, jak zakładaliśmy firmę, to było faktycznie wydawanie czasopisma RPG. Znaczy założyłem portal konkretnie z myślą o wydawaniu czasopisma, to było moje marzenie pisania artykułów, tak, tam debiutowałem w Monkey Mieczu i potem pismo założyliśmy i zakładałem, że do końca życia będę wydawcą czasopisma RPG.
Mhm.
Więc to się potoczyło totalnie inaczej, tak?
Co będziesz robił za 10 lat?
No strach się bać, prawda? Zmiany technologiczne są takie, że gdzieś tam na końcu głowy jest czy tam obawa, czy tam jakaś świadomość, że być może gdzieś tam będzie trzeba pisać scenariusze do gier RPG, ale komputerowych, tak? Że ten rynek papierowy, że papier w ogóle zniknie, tak? Być może.
Mhm, mhm.
Ale nie wiemy. Z jednej strony, wiesz, jest kino i kino 3D, ale teatr wciąż działa, tak? Więc pytanie, czy to będzie ten teatr, że będą wciąż ludzie kupowali podręczniki, czy będziemy musieli przejść na cyfrówkę. No i nie wiem, tak? No, tak mówię, bardzo fajnie to widać, jak wchodził czasopismo RPG, nagle pojawił się w Polsce internet, pojawiły się serwisy i nagle jest taka rewolucja, tak? Potężna. Więc czy tu się jakaś rewolucja pojawi, iPady, iPhony, i coś tam, tak? Nie wiadomo.
Okej, byliśmy 10 lat do przodu, 10 lat do tyłu. A co się działo 15 lat temu? Znaczy, jak zaczynałeś grać?
15 lat temu?
Bo nie wiem, chyba...
Nie, więcej chyba już będzie.
Ale whatever.
Od czego to się zaczęło?
Zaczynałem w liceum.
Jak to wyglądało?
To jest chyba standardowa historyjka ludzi z tego mojego pokolenia, czyli wychodziło czasopismo Magii i Miecz, o którym gdzieś tam w jakiś sposób się, nie wiem, dowiedziałem, z jakiejś tam ulotki jego się zamawiało w jakichś takich absurdalnych warunkach, jeszcze takich postkomunistycznych, gdzieś tam wysyłało się jakiś dziwny przelew do jakiejś dziwnej firmy, która się bardzo dziwnie nazywała, się czekało i oni przysłali numer. I ja te czasopismo sobie prenumerowałem, je kupowałem i nic w ząb nic nie rozumiałem z tego czasopisma, ale byłem zafascynowany zjawiskiem, po prostu czytałem to od deski do deski i miałem pojęcie, o co chodzi, ale miałem prenumeraty i kupowałem kolejne czasopisma. I dopiero jest ten słynny, legendarny siódmy numer Magii Miecza, to jest kiedy wydawca tego czasopisma się zorientował, że kupują go ludzie, ale nikt nie wie, o co chodzi.
Mhm.
I tam się pojawia ten słynny system Oko Jerdesa, właśnie taki mek początkujących, żeby wyjaśnić w ogóle o co kaman, tak? I powiem, że wtedy właśnie jakieś tysiące z nas zrozumiało, o co chodzi i zaczęło grać. Ja tak, moja pierwsza sesja to był właśnie ten siódmy numer Magii Miecza, Oko Jerdesa i wtedy zagraliśmy i zobaczyliśmy, że wow, to jest fajne. Nic dalej w ząb z kryształów czasu nie rozumieliśmy, bo to była straszna matematyka, ale w tamtych miesiącach w wakacje w Warszawie organizowany był konwent Lato z RPG w klubie Stodoła.
Mhm.
I to było tak, że przez miesiąc klub Stodoła był otwarty od rana do popołudnia i tam RPGowcy z Warszawy się zwalili. My, ponieważ właśnie byliśmy bardzo głodni tej wiedzy RPGowej, pojechaliśmy do Warszawy, tam mam ciotkę, więc tam u ciotki nocowałem i z kumplem pojechaliśmy na ten konwent.
Mhm.
Nikogo tam nie znaliśmy, właśnie niewiele RPG w ogóle wiedzieliśmy, ale byliśmy strasznie tacy głodni tematu. Pamiętam, że gdzieś siedliśmy z kumplem właśnie przy stoliku i siedzimy sobie. I ktoś tu podchodzi do nas i co, będziecie prowadzili? Ja mówię, tak, tak, będzie właśnie chyba sesja. No gość siada. Siedzimy. Przychodzi jakiś drugi gościu, to będzie jakaś sesja? Tak, tak, będzie jakaś sesja. No i siedzimy dalej, nie? Kurwa, chyba 6 osób się skupiło, wszyscy się patrzymy, patrzymy i w końcu jeden, no będzie ten mistrz gry czy nie będzie? Ja mówię, właśnie nie wiem, gdzie jest ten mistrz gry. No bo to ja wam poprowadzę. I tak zagrałem pierwszą sesję w Warszawie, takim podstępem troszeczkę.
<laughs> A o czym było, pamiętasz może?
Nie, nie mam pojęcia. Wiem tylko, że to były kryształy czasu, bo tam się właśnie to był ten czas, kiedy wszyscy chcieli w kryształy czasu. I wiem, że to były wakacje, które potem gdzieś tam w fandomie to krążyło dalej w Magii Mieczu, już tam w relacjach. Power Kill, czy jak to się tam już nie pamiętam. Chodziło generalnie o to, że ci mistrzowie gry mordowali graczy na sesjach nagminnie, masakrycznie i to był taki powód do dumy, że ilu tam graczy zabiliś. No u mnie 4 zginęło, zajebiście, nie? I ja przez pierwsze dni tego konwentu codziennie traciłem postać. Na sesji wracaliśmy, kumpel też oczywiście, wracaliśmy z kumplem do mojej ciotki do domu, tam już troszkę naumiani losowaliśmy sobie nową postać, to w kryształach czasu to oczywiście było całe popołudnie. Wracaliśmy na drugi dzień rano na konwent, ginęliśmy znowu, wracaliśmy do ciotki, robiliśmy sobie nową postać i dopiero któraś tam z kolei postać, do dzisiaj się pamiętam, nazwałem go Tan Survivor, licząc, że on Survivor będzie, że on przeżyje i on przeżył. I Tan Survivor, już do dzisiaj pamiętam, że Tan Survivor przeżył tą sesję, był taki powód dumy. A tam były jakieś absurdy straszne. Dzisiaj pamiętam, że jeden mistrz gry Zabił postać gracza, była ranna i myśmy zakładali, że tego rannego gracza na konia go wsadzimy, żeby go odwieźć do medyka i tam test jakiejś zręczności nie udało wam się, spadł. Zjebał się z tego konia ten gościu, rany obuchowe, nie?
<laughs>
Podnosimy na konia, zdacie test zręczności, nie zdaliście, spadł z drugiej strony. Tego ludka biednego zabiliśmy.
Ojej.
I tam takie granie było wtedy. No ale powiem ci, że naprawdę
Ale to ciężko, to trauma. To tłumacz jesienną gawędę.
no tak, to musiał tam to wyjść. Tam jakieś... Wchodzimy gdzieś, jakiś czar wybucha, wszyscy jakieś tam obrażenia jakieś, ale myśmy nie wiedzieli, że tak może działać, no trzeba czytać zasady systemu, nie? Pff, wszyscy nie żyją. Jakaś taka była wtedy dziwna aura w tej Warszawie, ale dobrze wspominam generalnie.
Wspomniałeś siódmy numer Magii Miecza. Ja zacząłem od siódmego numeru.
Też, no właśnie.
Myślę, że obecnie brakuje siódmego numeru Magii Miecza.
Tak.
Nie ma czegoś takiego jak siódmy numer Magii Miecza. Miejsca, gdzie nowe osoby mogłyby zobaczyć, czym są gry fabularne.
Zgadzam się. W 100% się zgadzam.
Być może to powinien być plan na 2011 rok.
Gdzieś tam po głowie mi chodzi od wielu lat i nigdy nic nie zrealizowałem, bo nie ma to czasu, takie właśnie taką Neuroshimkę Light, żeby właśnie przygotować, żeby gdzieś tam to było, czy do dosięgnięcia, czy do kupienia, takie właśnie dla początkujących, ale to nie ma czasu, więc martwe. Ale zgadzam się, że brakuje.
Dobra, bardzo dziękuję Ci za wywiad. To były wszystkie pytania, jakie ja przygotowałem i jakie przygotowali internauci.
Tak? Dziękuję. Dziękuję. Przepraszam wszystkich, których obraziłem, nie chciałem, to jest silniejsze ode mnie.
Dobra, dzięki.
Dziękuję, dziękuję pięknie.
Cześć. Jakieś ostatnie słowo?
Dziękuję, do zobaczenia.
Graj, nie gadaj?
Grajcie, dokładnie, ludzie, grajcie, po prostu grajcie w te gry, a nie komentujcie.